Co tam upały, trzeba liczyć gwiazdy. Tylko gwiazd nie było. Może gwiazdy były tylko na wsi, jak łosie.
<laughs> Dość trudno liczy się gwiazdy w mieście. Są na niebie, ale stąd ich nie widać. Serio, to jakbyś próbował liczyć gwiazdy w dzień. Jest za dużo światła. A nie możemy jej włączać, George. Nie chcemy, żeby zabrakło prądu.
Notes do czegoś jednak się przydawał. W tym upale George nie mógł spać. W tę jedną noc, w którą nie mógł spać, nie było gwiazd do liczenia. Ludzie mieli zamknięte okna i włączone klimatyzatory. George słyszał szum. Skoro tyle osób miało włączone klimatyzatory, nic się nie stanie, jeśli George też włączy. Tylko na tyle, żeby ochłodzić małą małpkę. W takiej sytuacji małpka mogła zrobić tylko jedno – schować się.
Ech, George, George, e, nie ma prądu. Ha. George, gdzie jesteś? George? Jesteś tu?
Aha. Cześć, Kompas.
George próbował powiedzieć panu w żółtym kapeluszu, jak mu przykro, że spowodował awarię prądu.
No i myślisz, że to przez ciebie nie ma prądu? <laughs> George, jedna mała małpka nie może spowodować takiej awarii. Tak, y, sądzę.
Dobry wieczór. Przyszedłem zajrzeć do gołębi. Zgasło światło w całym mieście. Widział pan?
Aha, George myśli, że to przez niego. Włączył nasz klimatyzator.
Ja myślałem, że przeze mnie zgasło. Włączyłem nasz, bo Serdelowi było gorąco. Potem zrobiło się ciemno. Ale w radiu mówią, że to mrówki są winne.
Jak to?
Chodzi o to, że mrówki przegryzły słupy elektryczne w Ohio i przerwały linię.
Wiesz, George, awaria prądu ma pewną zaletę. Możesz użyć tego.
Wcześniej George nie spojrzał do góry. Tu było chyba jeszcze więcej gwiazd niż na wsi.
Jest jeszcze druga zaleta. Zamrażarka też przestała działać, więc musimy je zjeść, zanim się roztopią.
<laughs> Widzę, że znalazłeś wielki wóz.
George usadowił się wygodnie i zaczął liczyć gwiazdy.
Ah.